Cześć, z tej strony Sarna, ze mną jest dzisiaj Kordemon.
Cześć.
I witam was w kolejnym odcinku z gier z widzami. Dobra, możemy ruszać. To na pierwszy rzut od razu weźmiemy tą różową Ratianę. Zobacz.
Okej.
Dobra, ja już koło niej jestem.
Już jesteś koło niej?
Już się z nią biję. Już dostałem pierwszy cios.
Ja biegnę tam jeszcze. Najważniejsze jest, żeby Ratianie odciąć ogon.
Ja mam młot, to raczej tak do odcinania się nie nadaje.
Nie wiem, ja będę się przylepiać do tego ogonu jak najczęściej, żeby po prostu mu odciąć.
Ty możesz, ja nie mam tej Iceborne'a na pececie. <laughs>
Aha, chciałem na nią skoczyć, a ja mnie walnęła ogonem, świetnie.
No to twoje Nemesis na sam początek, czyli dobrze się zaczyna.
Bardziej denerwujący potwór w całej grze.
Ach. Nie no, to ja mam gorsze. Nie lubię...
Ja mam te wspomnienia, gdy ja po prostu chcę złapać jakiegoś potwora, to nagle przylatuje i dwa razy ryknie, daje mi truciznę i ucieka. Po czym budzi się oczywiście potwór.
Co ty beczki stawiasz? Panie, to ci to szkoda.
Nie używam ich za dużo, więc jak jest szansa, to używam ich.
Ależ...
Bo
Dobra, ucieka.
ja to ostatnio chciałem skolekcjonować korony, żeby zdobyć osiągnięcie za miniaturowe korony i zdziwiłem się, bo w Iceborne jak się kupi, to mnie już denerwują te potwory typu Bazel, czy Devil Joy, to, że właśnie sobie zradowane, po czym nagle znikąd mi wylatuje bazę i wszystko wokół mnie wybucha, tak o.
No. No. <laughs> Mi z podstawki brakuje chyba 4 koron.
Znaczy ogółem miałam tą kolekcję z PS Plusa, czy jakoś tam to było, bo mam też dużo, dużo, dużo gier do nadrobienia, bo nie miałem PS4 nigdy i w ogóle kiedyś miałem tylko Xboxa 360, jeśli chodzi o to.
No, ale to starsza generacja.
To też przez jakiś czas, bo później był sprzedany.
Nie no, to będziesz miał co do nadrobienia, bo naprawdę tych tytułów trochę tam jest.
Na pewno God of War'a.
No, ale to też się opłaca właśnie.
Shadow of the Colossus. Też na pewno.
No, to koniecznie.
Czekaj. Chcesz go łapać, czy nie?
Nie, tam.
A wtedy dostanie się więcej informacji o nim.
A, tam...
Bo też osiągnięcia jest potrzebne.
Wiem, ale to niezbyt na PC mnie tam, wiesz, rajcuje, żebym cokolwiek to jeszcze dalej zdobywał. To jest tak tylko...
A wiesz co, w sumie racja, zabijajmy ją, to Rathiana, ona nie zasługuje na życie.
No ale wygląda na PC o wiele ładniej niż na konsoli. Znaczy może nie o wiele, ale jest różnica.
Nie wiem, ja nie wiem czemu, ale ostatnio mi zaczęło MHW działać płynnie. Nie wiem jak.
Wiesz co? Jakaś chyba aktualizacja była, bo mi wcześniej też mi się wydaje, że gorzej chodziła. A teraz mam... Co by się nie działo, to mam zawsze te 75 klatek, no nie?
Albo to dlatego, że miałem wcześniej odpalone parę rzeczy w tle też.
Nie, wiesz co, chyba coś musieli naprawić, bo no mówię, mi też troszeczkę lepiej to chodzi.
Kiedyś narzekałem na optymalizację, a teraz nie ma co narzekać, szczerze.
No. Tylko teraz narzekać na to, że już nie będzie kontentu <laughs> i czekać na jakąś nową część.
Ogólnie to Bazyle i Rafiany mają ten sam syndrom, czyli wkurzającego nadlatywania w najmniej odpowiednich momentach znikąd.
Tak, tak.
Najszczęściej by nas zabić.
Taka ich rola w grze, akurat dobrze to spełniają.
Raz miałem taką sytuację, że biłem Paulumu jako już rangi mistrzowskiej na niskim poziomie czy wysokim, żeby zdobyć te korony i on już szedł do swojego jeża i żebym mógł go złapać, to nagle mi przyleciała wściekła Rafiana, która za mną cały czas goniła i musiałem jej odciąć ogon, żeby uciekła w ogóle, a później już Paulumu był pełny sił i wstał.
Mhm.
Więc świetnie. Jestem ciekaw, czy w ogóle Fatalis już naprawiony i działa poprawnie.
A co było z nim?
Bo jak walczyłem z tym Fatalisem z jakimiś ludźmi, to był taki problem i błąd, że czasami jak się poszło na tą barierę, nie?
Mhm. No.
Bo w drugiej fazie, jak on używa tego ataku z ogniem, zapomniałem jak to się nazywało, to trzeba uciec do bariery i barykadę dać.
No, no, no.
To ja sobie tam siedziałem i też dużo osób miało problem z tym, że ja pomyślałem taktykę normalnie, jak z nim zawalczysz, po czym nagle moja postać tak umiera.
Wow.
I tyle. Bez niczego, po prostu stałem i umarłem. I przegrana misja była od razu.
Ciekawe.
Wow. Ja arcyhartowane robiłem tylko z innymi ludźmi.
Częściej właśnie się opłacało samemu robić.
Jak nie chciało mi się być jakiegoś potwora i albo miałem po prostu zwyczajnie problem, to sprawdzałem farmowe i wchodziłem w wydarzenia, że na przykład sprawdzić tego arcyhartowanego i wchodziłem tam, gdzie jest na przykład 8 minut i pełno graczy, 0 zębień, żeby dołączyć i bić i po prostu go dobić, nie?
Czyli na Janusza.
Właśnie, Monster Hunter Rise jest po polsku w ogóle, to jest ciekawe.
O.
Znaczy ja sądziłem, że może być po polsku, bo jak wychodziły trailery, to była na początku polska wersja językowa trailera
Mhm. No. I też był po polsku.
i później usunęli te trailery i zamienili chyba na angielskie tylko. I sądziłem, że może być po polsku. A w ogóle to w MHR będzie Anjanath oraz Tobi-Kadachi i Pukei Pukei oraz Kulu-Ya-Ku.
I pewnie Rathalos.
No, Rathalos i Rafiana to są chyba potwory, które w większości grach serii Monster Hunter będą się pojawiały.
Bo ikoniczne, no nie?
No i najbardziej wkurzające, no tego nie można zapomnieć.
Ach. Dobra, no i dotrwaliśmy do końca.